Największe i najpopularniejsze kluby piłkarskie mają kibiców niemal na całym świecie. W najdalszych zakątkach świata można zobaczyć ludzi w koszulce Lionela Messiego czy Cristiano Ronaldo. Najpopularniejszą ligą na całym świecie jest zdecydowanie Premier League. Stąd też wielu celebrytów i znanych osobistości kibicuje klubom z tej ligi. Jedną z kibicek West Hamu United jest była gwiazda filmów pornograficznych Mia Khalifa. W dzisiejszym odcinku chciałbym odpowiedzieć wam na pytanie, dlaczego Mia Khalifa kibicuje piłkarzom West Hamu United. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, że Mia Khalifa na początku była krytykowana przez fanów West Hamu United. Wszystko przez zdjęcie, na którym kobieta była ubrana w koszulkę innego klubu Premier League Watford. Ponadto była w klubowej szatni. Mia tłumaczyła to tym, że miała okazję zwiedzić stadion i z niej skorzystała. Odpowiedziała również bezpośrednio jednemu z fanów. Nigdy nie powiem nie wycieczce po stadionie, kiedy jest taka okazja. Będziesz zgorzkniały w piwnicy swojej mamy, a ja będę nadal fanką West Hamu, która miała okazję zobaczyć skład wyjściowy na 3 godziny przed jego ogłoszeniem. Miała ona wtedy okazję obejrzeć mecz pomiędzy Watfordem a Arsenalem. Tak relacjonowała to na swoim Instagramie. Nie mogę uwierzyć, że miałam okazję zobaczyć z bliska Watford grający z Arsenalem. Pomimo tego, że był remis, czuję się naelektryzowana. Khalifa została zapytana przez jednego z dziennikarzy, skąd wzięła się taka miłość do klubu z Londynu. Jest to wynikiem pewnego filmu. Oglądałam Chuliganów z Green Street, kiedy byłam młoda i od tamtej pory kocham West Ham United. Film ten opowiada o chłopaku, który po wyrzuceniu ze studiów przyjeżdża do Londynu, gdzie dołącza do środowiska lokalnych kibiców drużyny Młotów. Głośno o Khalifie kibicującej West Hamowi zrobiło się, gdy Amerykanka libańskiego pochodzenia przyjechała do Wielkiej Brytanii promować piłkarską aplikację Juref. Mia wtedy została zauważona na meczu West Hamu United z Arsenalem. Kobieta musiała przynieść szczęście młotom, ponieważ wygrali oni wtedy 1-0. Jakby tego było mało, Mia zamieściła na swoim Twitterze bardzo ofensywny post w stosunku do piłkarza Arsenalu, Matteo Guendouziego. Być może jest to sposób na motywowanie piłkarzy West Hamu. Ciężko znaleźć racjonalne wytłumaczenie takiego zachowania. Nie jest to jedyny piłkarski incydent w życiu Mii Khalify. Wszyscy zapewne pamiętają finał Ligi Mistrzów, w którym mierzyły się drużyny Realu Madryt i Liverpoolu. Wszyscy pamiętamy fatalny błąd Lorisa Kariusa, po którym gola strzelił Karim Benzema. Wtedy niemiecki bramkarz na swoim Twitterze napisał: Nie spałem do tej pory. Te sceny wciąż ciągną się przez moją głowę. Jest mi nieskończenie przykro z powodu moich błędów. Wiem, że zepsułem starania drużyny przez te dwa błędy. Zawiodłem was wszystkich. Po tym poście Mia Khalifa postanowiła pocieszyć bramkarza, wrzucając zdjęcie na Instagramie z podpisem: Uśmiechaj się, błędy to ludzka natura. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry footballteam.pl. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.